Summer night, sipping up the vibe. Here to make you dance now. Feel the heat, taste of something sweet. Wanna take a chance now. We don't care if it's a weekday. We're getting on it like we've nothing to lose. Out all day soaking up the sun rays and feel the
Ile się jedzie na Łęgi stąd?
To jechałem godzinę 20 minut, ale trochę w korek się wpakowałem.
rhythm of our favorite tune.
Aha, okej. Czyli w sumie nie jakoś tak strasznie długo.
No nie, nie.
Something in the water drives me wild. We got the game, cool champagne, light it up tonight. On fire, won't stop, don't stop. Give me the getting down, funky sound, cherry sugar high. Now raise your glass up, hands up.
Myśmy tu. No.
Give me that summer feels.
<laughs>
No nie takie chmury dzisiaj.
Got no plans, honey, golden sand.
No. No.
No dobra.
O, już prawie kuchnia. Prawie.
Kupiany.
No nie nazwałabym tego prawie,
Ale jest podłączone?
Tak.
ale tak.
O, okej.
Tak, ja ciasto robiłam.
Czy coś już można? O,
Ciasto jest zrobione.
i lodóweczka.
Jak to?
Ach, bo nie wiedziałam jak, bo mam tą silikonową, no nie?
A ładna.
Ale ładnie.
Ale tak od środka jest taka jaśniutka, więc na drugi raz spróbuję.
Okej. A to cytrynowa czy jaka?
Tak, to jest ta standardowa cytrynowa.
Cytrynowa? Okej.
Pojadę.
Dzisiaj?
No pewnie, no a ty. Pojadę, spokojnie.
A na jutro?
No.
Okej, czyli tutaj mamy ogóreczki od sąsiadki.
Tak.
I ogóreczki zrobione przez mamę. Małosolne.
A małsolne też mogę wyciągnąć.
Bułeczki zrobione przeze mnie. No, proszę pana, czy ja mogę tutaj usiąść?
Także, że możecie już jeść.
A co? A, o pies.
Wybrał sobie akurat, co mu się podoba. No dobrze. <laughs>
Masła trochę do tego.
A, mniam.
Stwierdziłam.
Pyszna. Mocno cytrynowa. Ale pyszna babka, mamo.
Tak?
No, taka całkiem mokra, no.
Wilgotna.
Pyszna. Taka kuleczka sobie leży.
No się przytula strasznie.
No. No, taka słodka.
No wiesz, to jest też taka trochę prowizorka, tak? Bo to jest bardziej... Buddy, gdzie jest Puszek? Kci, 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 kci. Gdzie jest Puszek?
A to kotek, tak?
Puszek gdzie jest?
No. Pierwszy raz nocuję w nowym domu rodziców i jejku, tutaj jest tak pięknie. Tak to teraz wygląda. Jeszcze budowa trwa, ale już normalnie da się mieszkać. Ten budynek mnie bardzo śmieszy, bo no po prostu postawili sobie drugi dom. <laughs> To ma być garaż i warsztat, bo mój tata wszystko robi sam. Nawet tą konstrukcję, jak kładł dach, to zbudował sobie rusztowanie. <laughs> A tutaj z kolei działka mamy truskaweczki, poziomki, fasolka, te piękne kwiatki. To zakwitł por, ponieważ mama powiedziała, że go po prostu nie wyciągnęła w zeszłym roku i teraz wyszły <laughs> takie piękne kwiatki. Tutaj chwasty. <laughs> Tu rośnie cukinia. Tam są pomidorki, ogórki. A tu miały być boróweczki, ale przymarzły. A tutaj jest bób. To później z mamą będziemy zbierać go i ugotujemy na dzisiaj. A z drugiej strony taka strefa relaksu i kwiatuszki. To są chyba rododendrony, z tego co pamiętam, co mi mama mówiła. Jezu, czy to są orchidee? Nie. Nieważne. I lawenda. <laughs> A stwierdziłam, że w sumie pozbieram teraz te poziomki, bo mama robi nam owsiankę. To będziemy mieć od razu świeży z ogródka do śniadania. Ja też chcę.
To ty masz porcję budowlańca. <laughs> Czym się żywi Buddy? Bulion warzywny, siemię lniane, algi morskie. Ale naprawdę pachnie jak taki pasztet,
Tak, tak, tak.
No.
że apetycznie. <laughs>
Tak.
Tak, apetycznie.
No przecież na pewno jakby człowiek to w kryzysie, to by to zjadł. No.
Nawet by się nie zorientował.
Dobra, zaraz.
W trakcie długiego gotowania coś się, w jakiś sposób się tak...
Cześć. <laughs> Dużo miłości. <laughs> Cześć.
Nie, to moje.
Wygląda spoko.
Tak, nie wiem, jagodzianki nie to. Nie.
Jagodzianki to ja chyba już parę lat nie jadłam. Wiesz?
Nie, no nie jedliśmy w zeszłym roku.
Wy też nie jedliście?
W zeszłym roku.
Mm.
Mhm. Dobra.
Mm. Pyszne, no. O wow. Mm. No. Ładnie. Jak się podoba?
O 18.
No bardzo dobrze, no przecież tu można na lato jak ktoś rowery i tu i sobie wczasy zrobić, nie?
Tak.
Pojeździć, nie?
<laughs> No.
No.
Można drugie mieszkanie zrobić też. Tutaj tyle przestrzeni.
No tak, no tyle, że to może to odgrodzić, żeby tu benzyna, nie? Bo to jednak śmierdzi.
Tak. A, no tak, od samochodów.
Co górnicze?
Zabrać już coś?
Co może? Te urządzenia, które indukcję wytwarzają, bo to z garnkiem współpracują, nie?
Coś już złożyłeś?
No, to ciepło.
Baby Yoda.
Jak garnku nie ma, to ono też nie będzie działać.
Się od moich Lego.
Podoba ci się?
Nie, nie.
Tak.
Widziałeś?
Ważne, że grzeje.
Mini grzałki są fajne.
Mini yoga.
<laughs>
Mini Yoda.
Mini Yoda.
Tak, dla mnie ważne, że grzeje.
<laughs>
Znaczy tak naprawdę po prostu z tego samego gatunku, ale...
Tak.
Mini Yoda. Ojejku. Ciężkie zawsze pożegnanie. Bye. Śmierdziaczek.
Trzeba go wykąpać, naprawdę.
Myślałam, że jakiś taki pokrojony czy coś. <laughs> Ale zobaczymy. Trzeba skopać.
Tak.
Czy jeszcze raz, jak to się nazywa? Ta roślinka nowa?
Też. Nie, ta nowa roślinka, hortensja na pniu.
Pesz. No. A, czyli kolejna hortensja?
Tak, kolejna hortensja.
A to jest pesz.
To jest rudbekia.
A, rudbekia.
Pesz to jest chwast,
Aha! Okej. <laughs> To pesz wyrywamy i wsadzasz tam.
który rośnie. Tak.
Okej.
Też wyrywamy. No i niestety mamusia.
Coś po mnie łazi w kółko.
Tak.
Taki?
Tak, tak, wszystkie takie zrywaj.
Okej, a mniejszy?
To chyba, myślę, że wszystko, co wisi, to możesz zerwać.
Ale taki też?
Tak.
Okej, dobra.
Wszystko zrywaj, najwyżej będzie mało.
Dzisiaj ostatni wieczór w Polsce. Jutro rano mam lot z powrotem do Londynu. I teraz sobie siedzę i obieram bób z ogródka. Mama podlewa jakieś kwiatki. Tata sobie majsterkuje. <laughs> Każdy swoje. Taki ładny wyrósł. Polska pistacja. Jedyny minus tego wszystkiego to po prostu to, że co chwila coś po mnie łazi i mnie użera. Ach. Ja jednak wciąż jestem miejska dziewczyna, po prostu wszystkie mrówki, pająki, komary, które po mnie łażą, gryzą mnie, doprowadzają mnie do szału po prostu. <laughs> Nie mogę wytrzymać, więc chowam się w domu. Wystarczy już mi natury na ten pobyt.
Przeszukaliśmy statek, ale nie ma ani śladu. Nie rozpoczęto negocjacji, ponieważ ambasadorzy się nie zjawili. Czy to prawda?
Papa. Papa, Miszku, papa. Wschodzie. Jest trochę trzecia, to i tak jest.